Witajcie na kolejnym odcineczku z P G R-u. Dzisiaj lecimy sobie z obornikiem. Polecimy sześćdziesiątkami i...
O kur... Ej, Kazik!
No rób co chcesz.
Kazik, ale nie.
Nie.
Dobra.
Nie. Widziałem, jak przejechałeś, poszedłeś pewnie w bandy tam y, koło mostu.
Dobra. Ach chuj, nie, nie przyjechałem w bandę. Teraz to muszę na piechotę przyjść do roboty.
Myślałem, że tam... Hmm. Po drodze...
Znowu napieprzyłem się.
A czy jesteś mokry?
Nie.
Dlaczego?
Paki nie wywaliło mnie jeszcze?
Nie wiem, nie widzę, ja mam wszystko wyłączone.
Nie, stoisz gdzieś w krzokach.
Nie jara cię praca przy oborniku?
A jaź do przodu.
No i Kiara, jeśli nie mów, że cię wywaliło.
Nie, jeszcze nie.
Stoi ktoś tu koło rozrzutnika.
Ale raczej wywali, bo
Tu ja stoję.
Ej, puk, puk, puk,
kuzyn jak siedzi na tym, na necie.
Halo.
puk. Otwórz te drzwi. O kur.
Jakie drzwi? Brama jest otwarta.
Właśnie.
O kur.
Dawaj Juras na osiemdziesiątkę, bo... No, dwanaście dwanaście, bo...
Ja mogę wziąć sobie obojętnie który ciągnik?
Ta.
Wow. Biorę ton. A czym się różni ten od tego? Ten jest chyba trochę większy.
Niczym. O, Jura składzie.
A żeś mi stanął pięknie, nie?
No za blisko może trochę.
Ja chciałem ten ciągnik.
Ja pier...
Który? Czerwony?
Ten, ten.
dwadzieścia paka.
Dobra, wezmę tego drugiego. Dobra.
O Jezu, Juras przerzucił do tyłu. Ludzie, daleka droga nas czeka, także...
Na ciebie.
Ja stoję daleko, także wyrąbane jajka.
Na kierownika.
Jakiś tam kierownik.
A, ej, tam jest rampa do gnoju.
No właśnie też nie rozumiem, ale...
Ale no na rampę będziemy wjeżdżać. Nie wie...
A co to? Obok rampy, on będzie wjeżdżał na rampę.
No w sensie my obok, ale...
Będzie miał wygodniej.
Tak jak tak raz stoicie, Mati, ty i tak inaczej mi staniesz, bo to ten to tak stanął jak...
Mati odjedź. Nie, za, blis za blisko jest stanięta. O, Mati tak stoi. Mati do przodu pojedzie wtedy i będzie dobrze. Ja za daleko stoję.
No.
To znaczy Juruś, ja ci poprawię. To znaczy już nie muszę. O, nie łapiesz.
Pójdziesz.
Czekaj. dziewięćdziesiąt jeden procent, jeszcze dosyp. Mati, odjedź.
Cię wbiłem, kurde.
O, specjalnie tak złamałem. Może...
Jak dzik w sosny.
Jurek, lepiej?
O, teraz to jakoś tam mogę jeździć.
Nie mów, że specjalnie ci się kurwa
Dobra. Dziękować.
kręciło przypadkiem. Uwaga, zajeżdżam.
Moment. Eee... Dobra, tak może być. Kraje się. Ja nie mogę, ty, jak mi te trzydziecha grzebie przy tym rozrzutniku, żeby ruszyć.
Na którym biegu?
<laughs> Nie wiem.
Panie kierowniku, a pan dzisiaj alkomatu nie wziął.
Dobra, no. No słyszę, że po głosie, że jest, że wszyscy są trzeźwi, tak.
Dobrze.
Wszyscy są trzeźwi.
Dobrze, zaraz zobaczysz, że wszyscy byli trzeźwi dzisiaj.
Tam jest.
Nie, no bez przesady.
Obojętnie.
Dobra.
A wie pan, że tam murzyny chcieli ukraść przyczepę?
Przyznaj, że to twoje dzieciaki.
<laughs> Czarne?
Ja nie mam dzieci, w przeciwieństwie do ciebie.
Czarne?
Na pięćset plus się napalił.
I murzynów
<laughs>
I rucha, i rucha emigrantów.
aż trzasły.
E, powiedziałem wam coś na ten temat. O, stoi samochód w tym.
Ajo.
W rowie.
A mówiłem, że alkomat by się dzisiaj przydał.
Później się zapnie ten, y, linkę i wyciągnie go.
Jo.
Ludzie, podejrzewam, że tak długo będę jechał, że pewnie z pięć minut będę jechał na to pole. No ale to nic nie szkodzi, bo jeszcze kawałeczek zostało nam drogi.
Długa jest droga.
Kurde, noga mnie swędzi. Nie, nie mówię, bo zaraz chłopaki z, bez podtekstów chłopaki, żeby nie było znowu problemów.
Nie, jo, bo znowu nie zarobisz.
Nie to, że nie zarobię, no zarobki mam wyrąbane.
Nie, no żartuję, zablokuję ci film tyle.
Czekaj, chłopaki, jak to było, że...
I będzie to samo co z G T A, bo G T A niektórzy mi po prostu wyskoczyła ikonka, że... Także ludzie możecie sobie posłuchać i ikonka wyskoczyła i niektórzy z was nie mogli obejrzeć sobie G T A ze względu na to, że wyskoczył napis, e, bo nie wyciąłem tam jednego momentu muzyki, w sensie włączyłem muzykę sobie w G T A, no i w tym momencie wyskoczyło mi, że od tego momentu do tego są prawa autorskie i blokuje w niektórych krajach, także niektórych z Polski poblokowało komputery, niektórym nie. I zaraz będę musiał się pilnować, żeby czasami nie było tak samo. A tutaj nie mogą być takie brzydkie tematy, bo znowu poblokują.
Bo...
Bo tak. Dobra.
A gdzie jest wolność słowa w internecie?
Chłopaki, jak to było, że to chyba lewa ręka, jak cię swędzi, to ktoś przyjedzie do ciebie, nie?
Te rozrzutniki są porąbane.
Nie, że pieniądze i ciągnie wtedy, wtedy do siebie drapiesz, że masz kasę, jesteś rich, kurwa.
Ej, chłopaki, te rozrzutniki są porąbane.
Bliżej podjedź, Jurek.
A czemu?
A co?
Rozrzucają jak dyskówki na boki.
<laughs> Lolu.
Kazik.
No.
Ci od razu mówiłem, żeby dzisiaj tego obornika nie robić.
Trudno. Już zaczęliśmy, to jedziemy sobie ładnie. No i tak jednak.
Jurek, bliżej podjeżdżaj, bo więcej...
Jać.
Ale chociaż...
Wiem! Krowy w P G, że gęsto srają, to zwiesz, starczy.
Chociaż ładnie.
A jo, ja miałem jechać wyciągnąć tego, tego. Fiata.
Co nas bierze Matiemu.
Ja mam już pełno.
Aha. A sobie zobacz. Powiem wam, że ten obornik też jest wydajny na tych rozrzutnikach.
Za Boga, nie, nie, nie dam rady.
Co?
Takie lagi.
Ta. Trzeba było mówić, że masz lagi.
Jurek, penisie.
Kur...
Nie po imieniu, panowie.
Tylko poprawiłem, byś nie wyjechał.
Po nazwisku powiedziałem teraz.
U, jakby...
Dużo mi jeszcze tego obornika, jeszcze trochę. Nie jest źle. Nie, powiem wam, że na cały przejazdek mi starczyło na dłużkę. Jeszcze pewnie z powrotem starczy.
Potwierdzam mi też.
O, ma... To który już jest za mną? Którego tak szybko załadował?
No jadę, jadę za tobą, no.
Tak szybko cię załadował?
Biorę jak tak szybko ładuję, to wiesz co to jest?
Ty wolno jeździcie.
No szybciej nie da rady tymi sprzętami.
Żeby się dorobić fenda.
O kur... Aha.
Dobra, skończyło mi się.
Yy, powiedz jak będziesz blisko. Bo ja tu jeszcze wyciągam go.
No ja już... Ja już jadę w tym momencie w stronę szosy i zaraz będę jechał z powrotem na Hacjajdę. Na P G R.
Jedziemy do P G R-u.
O! Wytargałem go.
A ten, Kreś, gdzie jesteś?
No jestem koło ósemki.
Aha, to zaraz gdzieś się będziemy mijać. Nie sprawdzę, niestety nie sprawdzę, bo mam wyłączone wszystkie chudy. Aha, już ludzie, sorry za ten dźwięk tak głośno. Mama podgłoszona na osiemdziesiątki, tylko te sześćdziesiątki tak dziwnie piszą głośno.
To był takiego, jakbyś kurwa kartofle smażył.
Toś ty trzydziestką jedziesz.
No tak, ale ten Kreś się ze mną mijał.
Nie mijał.
I wtedy było takie bzzz, całe napędy mu wyły niesamowicie, także grubo.
Jadę za wami już. Czy za tobą, Kaziu, jadę? Przycisnąłem cię.
Myślałem, że jesteś za mną, mówię, jakim cudem.
Kurna, ja się zakopałem.
Jurek, jestem już koło gospodarki niedaleko.
Mamy hol?
Chyba był dodany, ale to później po odcinku zobaczymy.
Ale ja się osiemdziesiątką zakopałem.
<laughs>
Ty sobie żartujesz?
Nie.
To weź sprawdź.
Jak? Jak chcesz, to cię mogę popchnąć.
Ty to tylko byś popychał.
Nie.
Miało być bez pod kontekstu teraz.
Jakich kontekstów? Chyba podtekst.
Podtekstów, kontekstów. Mnie już się myli.
Kontekst?
Kontekstu.
O, przyczepa tu sobie, co ona tu robi?
Jo?
Juras.
O, to ty! <laughs>
A on tam za rogiem kozę walił.
Po rogach.
Chłopaki, tu trzy, ku...
O Boże, kurwa.
trzy kursy nasze to już jest tu dziewiątka zawalona.
Bo to jakbyś tak rozwalał w rzeczywistości, to by ci kurwa nic nie urosło.
Jak poszedł, jak dzik. Jurek nie? <laughs> Debil. <laughs> Ja patrzę, co on robi. Rozpędził się na hałdę z kukurydzą, zeskoczył z motocyklu, a motocykl poleciał jak szmata gdzieś w zimnioki.
No patrz, zakopałem się, nie?
Do turem się wypchnij.
A, już wyszedł.
<laughs> Myślałem, że pojechałeś ciopka wyciągać i się zakopałeś tam.
Poloneza chyba chciałeś powiedzieć.
A, Polonez, dobra. E, coś mi się... A nie, dobra, jest wszystko spoko. Dobra, wysiądźmy sobie. Mati już jest za mną.
Zawsze.
O, pojeżdżę sobie Jurek z tobą chwilę, zobaczę jak to ładujesz. Napierdzielaj tymi dźwigniami. Jak...
No to masz Jurek jo- joystick, no nie? Czy nie?
Mam, mam.
U, podziwiam.
Jak wysoko napierdzielę.
Te lekko bujniesz, to ci lekko rusza, tak?
Tak jest. Kraj się może potwierdzić, widział to, nie? Jak to działa.
Żeby nie ja, to byś nawet nie wiedział, że to działa.
No bo nie chciałem podłączyć tego.
Chciałeś. Ja ci mówiłem, podłącz to.
No właśnie nie chciałem. No bo myślałem, że to nie działa. Panie, ale wpalnik mu. Ten teraz pół godziny będzie odpalał go.
Cicho, to nie sześćdziesiątka. To jest prawilny ciopek.
Tok, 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 tok.
No. Ludzie ostatnio mnie zhejtowali, że ciopek nie ma czterech biegów, tylko ma więcej.
No ma tak. A ty nie wiedziałeś?
Pięć. Pię, poczekaj, pięć czy sześć ma?
Osiem.
Osiem?
Jakoś.
To?
Sze- nie, sześć takich do przodu i dwa do tyłu masz.
No.
Ja nie wiem, się nie wypowiadam, ja to...
A możliwe, bo jest skrzynia wolna i szybka jeszcze, no.
Nie, jest polowa i szosowa.
No tak, ale tam masz takie przejście pomiędzy tymi normalnie skrzyni, no tak.
No tak, no i przechodzi pomiędzy szosową a polową.
No tak.
I na polowej masz wsteczny i na szosowej masz wsteczny.
No, jeździłem na tych polowych, to to była masakra.
Na polowej masz jedynkę, dwójkę, trójkę, a na szosowych masz jedynkę, dwójkę i trójkę, nie?
Ciapakę. Ciapakę.
Czwórkę! Czwórkę wie...
Pakem to jeszcze się dobrze jeździ.
Tym moim, nie?
Co się jeździ?
Się fajnie jeździ.
Ruskiem to się dopiero popie... Eee. Ja u wuja jeździłem Władimirkiem. Oto matko bosko, jakie to ma biegi.
A, do sąsiada złodzieja klienci jadą.
Co?
A po co jadą?
A nie wiem, to jest złodziej.
Co kradnie?
Kostki na przykład.
Jakie kostki?
Brukową.
Ty gdzie uciekasz, Jurek?
A, tu jesteś już. Ja jechałem wyciągać światło.
W oczku. W oczku topił sobie.
Ty siedź tutaj.
W oczku topi to?
No. To znaczy policja go już cupła za to. <laughs>
A jakie kostki?
No kostkę brukowy koleś miał na
Brukowa.
A.
placu, a sąsiad zajebał. Buroki mi spolił ham.
Buraki spalił?
No. Parę lat. Muszę się przejść.
A, opryskiwaczem.
No. Przejść, nagrać, ludziom pokazać jak to się pryska w Polsce.
Też by ci flachę za to postawił.
Tak, a ja pierdolę go w łeb. Alkus jeden.
Nie obiecuj mu takich rzeczy, bo jeszcze przyjdzie.
Możliwe.
Paku cieszy i co?
John Deere ci podpierdoli w oczku utopi.
Ile na godzinę jest?
Podziękowanie.
Ja.
Ty to aż tyle ten ciopek loto?
Dobra, z osiem na godzinę, więc nie ma co szarżować. O, i będzie pięknie.
Ten rozrzutnik by się przydał, Jurek, co my mamy pobrany, nie? Taki ładny, kolorowy.
Mhm.
Pandemię. Fajnie to pasował.
A tu stoi już ten Fiat.
Ale zjadź mi z mózgu, bo ja chcę.
Rozjadź go tam.
Ten, jak to utopił tego Fiata.
Aha, teraz już osiemdziesiątka jest utopiona.
Tak.
I, ja ci powiem tak, ja za chwilę przyjeżdżam załadować, żebym miał załadowany obornik i mnie to tam.
To to.
Lotto. Ma być.
Po gnoju co robimy?
Kurna.
A kukurykę?
Po gnoju myślałem bardziej o ziemniakach.
Sadzenie?
Wykopać.
Najpierw to jeszcze orka będzie, panowie.
Albo, albo zaorać po prostu obornik, żeby nie wietrzał.
Gnojowice.
Gnojowica, obornik, wszystko.
Dobrze, że Jurek, że my mamy osiemdziesiątki.
A co ty myślałeś? Cztery skiby i lecim. A oni niech się martwią. Tymi skibami od buta.
Szpodelkami.
O.
Ja ostatnio Jurek patrzyłem na YouTubie, nie?
Coś lagi mnie złapały.
No.
Patrzę, taki John Deere większy od y, Dędzaka, nie? To nie wiem, to było osiemdziesiąt osiem trzydzieści chyba?
Nie rzucaj w odcinku nazwiskami.
Chyba była.
No i?
Ten. Patrzę, on ma takie redlice, jak się kartofle redliło, nie?
No.
Ja mówię, co on będzie takie duże te redlice jak piorun? Mówię, co on będzie odpieprzał? A patrzę, on jeździ normalnie po polu, robi takie rowki. A wiesz, do czego te rowki były?
Mm.
Do tej maszyny do zbierania kamieni. Pod kartofle.
A, a dlaczego?
Żeby ten... Kołami wjeżdżał w te rowy, nie?
No, a, to cały czas jechał prosto.
Patrz. No. Wtedy lepiej zbierało kamienie, nie?
Aha.
To ja pierwsze słyszę o takim czymś, że tak, że
A, wtedy
Ja właśnie też pierwszy
tak się
niż, niżej
raz widziałem.
jeździ.
siedziała wtedy. Maszyna.
Ale i tak więcej nie zbiera niż piętnaście centymetrów.
Kazik, tu warto... Nie, ty jeszcze możesz przyjechać ostatni. Bo ja mam jeszcze pełny, to ja tu ile zawalę.
Juras ładnie poszedł w łąkę, akurat się obejrzałem za nim.
Boż kurde, co to się...
Dachował.
Ale nie, tam się coś dziwnego znalazło nagle w pewnym miejscu i...
Hydrant pewnie.
Nie.
Hydar.
Hyder? Może.
No hydar. Nie hyda, tylko hydar.
A, hyder od bizuna.
No. Nie nasz friend, który nie gra, tylko
Nie no.
Kaziu, ty nie przyjeżdżaj.
No. Mówisz?
Ja mam jeszcze dwie tony, a już o, ostatni przejazd.
No dobra, no to raz mnie tylko zasypię i będziemy kończyć.
Dwa kursy, całe pole zawalone.
A!
A roż...
I jeździmy sobie w... Wypierdzielił teraz ładę, debil. Inaczej, Jurek, ciebie w tym momencie nie mogę nazwać.
Trzeba po imieniu.
Wszystko przez płot cisko.
Jakby u siebie był.
<laughs> No, ja wiesz, ja... Na Jumę, nie? Na Jumę to wszystko szło. Przez płot.
Ale pizgnął obornikiem.
<laughs> A wejdź tam na ten rozrzutnik.
Czekaj.
Zobacz dopiero jak walnie.
O, aż, aż się opuściłem.
Mm.
Ty wiesz, o co chodzi? Na kamerce opuściłem się w dół. O, za nisko było pod spodem.
Prysznic w końcu będziesz miał.
A, teraz to urosnę z trzy metry.
Jo.
Dobra, ludziska.
Od tego obornika gorzej pachnieć nie będziesz.
Och, tych. Dobra, ludziska. A, to na następny powiem. Przypomnijcie mi o Zarzeczewie, o pokazach w Zarzeczewie, na których będę, to napiszę w komentarzu, a chłopaki mi też przypomną.
Będziesz tam?
No, ty też będziesz. Także...
On sam nie wie. Jeszcze nie wie, że będzie.
Jeszcze nie wie, <laughs> ale już wie. Także ludziska, trzymajcie się do juterka. Hejka!